Dzień dobry. W tym filmie poruszę temat zakładania nowych warzywników. Od czego w ogóle zacząć i w jaki sposób planować pracę, żeby z roku na rok pięknie warzywnik się rozrastał i żebyśmy mogli jak najszybciej zbierać plony naszej ciężkiej pracy. Mam nadzieję, że film będzie przydatny. Jak tak, to będę wdzięczna za posadzenie kciuków w górę pod filmem. Lokalizacja. Większość warzyw potrzebuje od 6 do 8 godzin bezpośredniego słońca. Jeżeli mamy pofalowany teren, to warto też znaleźć takie miejsce, które jest lekko nachylone w stronę południową. Jeżeli stoimy przed wyborem, czy usytuować warzywnik, gdzie pada zachodzące słońce lub wschodzące, to osobiście wybrałabym miejsce, gdzie pada zachodzące słońce, ponieważ osusza rośliny przed nocą, dzięki temu minimalizujemy ryzyko wystąpienia chorób. Rano w warzywniku jest cień, więc jak podlewamy rośliny rano, co jest zalecane, to gleba tak szybko nie przesycha. I jak się już domyślamy, to wschodzące słońce nie dość, że osusza glebę, ale również rośliny przed najgorszym słońcem, najbardziej palącym i wysuszającym. Jeżeli macie taką niefortunną sytuację jak ja, że niedaleko przebiega dosyć ruchliwa droga, to absolutnie nie przekreśla tego, żebyśmy mogli mieć warzywnik w ogrodzie. Ja stałam przed wyborem. Albo robię tutaj, przy drodze, którą widać, słychać, albo w miejscu, gdzie sąsiad stosuje wszystkie środki ochrony w terminach, kiedy trzeba, praktycznie nie schodzi z ciągnika. No niestety to też się unosi w powietrzu, przedostaje się na naszą działkę, więc zdecydowałam się na to miejsce, ale warzywnik odsunęłam od drogi wewnętrznej, bo między tą ruchliwą drogą a warzywnikiem jest jeszcze droga wewnętrzna i odsunęłam warzywnik po to, żeby zrobić gęste nasadzenia, wielorzędowy żywopłot. Fajnie, żeby w takim żywopłocie znalazły się rośliny fitoremediacyjne, oczyszczające powietrze. I będzie to na przykład forsycja, jarząb pospolity, trawy ozdobne. I taki żywopłot, który ma ochraniać, fajnie też zrobić kilkupoziomowo, żeby nie tylko znalazły się krzewy od najwyższych do niższych w stronę warzywnika, ale fajnie też w nim znaleźć miejsce na drzewa, na przykład jarząb pospolity. Kolejna dosyć ważna kwestia to znalezienie takiego miejsca, żeby warzywnik był osłonięty od wiatrów. Najczęstsze wiatry występujące w Polsce to są wiatry od zachodu. Jeżeli nie ma takiej możliwości, no to po prostu sadzimy żywopłoty i taki żywopłot można wykonać z roślin owocowych. Nie dość, że ładne, to jeszcze pożyteczne. To, co uprawiamy w gruncie, możemy podzielić na trzy kategorie. Sady, do sadów zaliczamy jagodniki, ogrody warzywne i ogrody ziołowe. Warto rozważyć rozdzielenie ogrodu warzywnego od sadu, żeby zminimalizować ryzyko przenoszenia się chorób i szkodników. Natomiast ogrody ziołowe śmiało możemy komponować w warzywnikach, jak i również w sadach. Jeżeli mamy mały ogród i nie możemy sobie pozwolić na to, żeby rozdzielić takie uprawy, to krzewy, drzewa owocowe możemy śmiało spróbować wkomponować w rabaty ozdobne, bo na przykład taka kwitnąca morela wygląda cudownie. W formie żywopłotu możemy posadzić na przykład porzeczki. Jeżeli mamy siatki, mury, jak na przykład u mnie, to mamy fantastyczną dodatkową przestrzeń do uprawy owocowych pnączy, na przykład mini kiwi, winogrona czy jeżyny bezkolcowej. Polecam tą ostatnią. Jeżeli jest możliwość, to warto warzywniki sytuować w miejscach niedaleko strefy gospodarczej, czyli najczęściej są to takie wąskie paski, około 4 metrów między ogrodzeniem a budynkiem. Jak jest możliwość, to warto na samym początku pomyśleć o doprowadzeniu wody do warzywnika i wyprowadzenie w formie kraniku, a później w kolejnych latach będziemy mogli to rozbudować na system automatycznego podlewania, czyli po prostu odkręcimy kranik, a wężykami już woda będzie rozprowadzana po zagonach. To znacznie ułatwia pracę. Zanim wbijemy pierwszy szpadel w ziemię, warto rozpocząć od postawienia kompostownika, bo przyda nam się na kolejne lata i już warto gromadzić materię, którą przetworzymy i będziemy mogli wykorzystać. Tym bardziej, że podczas szykowania terenu miejsca pod warzywnik sporo materiału uzyskamy, który właśnie będziemy mogli przetworzyć. Kompostowniki zwykle zakładamy w miejscach, które są ocienione i najłatwiej zrobić to z palet. Tu mam akurat dosyć dużą komorę, dwie komory i powinnam tak naprawdę właśnie też zacząć od kompostownika, ale mam założone w innej części ogrodu i co wiosny był to dosyć duży problem, żeby jeździć z taczką, więc tak naprawdę ten kompostownik tuż przy warzywniku będzie mi bardzo potrzebny. On z czasem też będzie zabudowany. I na początek warto sobie zrobić dwie komory, do której zbieramy wszystko jak leci. Całą materię, którą możemy przetwarzać, a później jak już nam się uzbiera, to wtedy do drugiej komory przerzucamy odpowiednio warstwami, tak żeby już zaczęło się nam tutaj szykować, co będziemy wykorzystywali w kolejnych latach. Kolejna rzecz, od której bym zaczęła, to posadzenie roślin, na które musimy czekać bardzo długo, czyli drzewa, krzewy owocowe, ale również warzywa bylinowe, na przykład rabarbar czy szparagi. Przygotowanie gruntu. Do tego możemy podejść na kilka sposobów. I jeżeli macie taką dużą przestrzeń wyznaczoną na warzywnik, tak jak ja, to przede wszystkim warto mierzyć siły na zamiary, sobie rozplanować wszystko na kartce, rozrysować jakąś koncepcję, jaki to ma mieć kształt, od czego w ogóle zaczynamy, czy od środka, czy od którejś tam strony tego warzywnika. I jest też takie powiedzenie, że jak się umie liczyć, to licz na siebie, bo ja liczyłam na to, że ktoś z rodziny będzie mi pomagał przy pieleniu, podlewaniu i przy całej reszcie zabiegów pielęgnacyjnych, no ale jest tak, że tylko przychodzą na gotowe. Glebę możemy przygotować metodą no dig, czyli nakuwamy glebę dosyć głęboko widłami, na to kładziemy kartony, następnie nasypujemy ziemię z kompostownika, ziemię kompostową. Tylko jak dopiero teraz zakładamy warzywnik, to skąd kompostownik i skąd ziemia kompostowa? Możemy zamówić wywrotkami taką ziemię, możemy też rozsypać z worka, ale jeżeli zamawiamy taką ziemię na wywrotki, to czy mamy stuprocentową pewność, że w takiej ziemi wcześniej nie były uprawy, w których były stosowane środki chemiczne? No to jest taka kwestia do rozważenia. Ja się zdecydowałam na kopanie, na oczyszczanie gruntu, ale dodaję bardzo dużo materii organicznej. Jak pielę, rzucam na grządki, niech się to rozkłada. Dodaję ziemię z kompostownika, kwasy humusowe, bo zależy mi na tym, żeby gleba żyła, żeby było w niej jak najwięcej sprzyjających mikroorganizmów. Jeżeli mamy sporą przestrzeń, ziemia jest na przykład uprawiona, mamy jakiegoś sąsiada, który posiada ciągnik, może nam uprawić ziemię, później ją wybronować, no to później oczyszczamy z kamieni, gałęzi, korzeni, korzeni perzu, powoju, to jest chyba najgorsze, co może nam się trafić. A następnie, jeżeli wiemy, że nie jesteśmy w stanie tego wszystkiego przygotować w jednym sezonie, obsadzić, będzie masę chwastów, to warto taką ziemię albo przykryć kartonami i na to skoszoną trawę, słomę, czy dognieść nawet kamieniami, żeby zagłuszać chwasty, żeby nam się tam nic nie rozrastało, albo wysiać rośliny typu gryka, gorczyca, facelia, łubin, koniczyna, coś, co będzie też wpływało na poprawę jakości gleby. Takie rośliny ścinamy, dodajemy do kompostownika i w następnych latach, jak chcemy powiększyć warzywnik, to rozkładamy kartony i na to możemy nasypać ziemię z kompostu, która była wykonana właśnie z takich roślin, które wysialiśmy w poprzednim roku. Bardzo dużo warzyw, ziół, ale też krzewów owocowych możemy uprawiać w donicach. Więc jeżeli nie mamy przygotowanego gruntu, to myślę, że jest to dobra opcja do rozważenia, żeby już nam coś rosło, a dopiero w następnych latach, jak już sobie przygotujemy ziemię, to możemy przesadzić takie rośliny. Jeżeli uprawiamy też w donicach, to też mamy rozsadnik pod chmurką i w razie czego, gdyby nam coś się nie przyjęło w gruncie, to pobieramy z donicy. Chciałam też dodać, że uprawa w donicach chroni nasze uprawy przed na przykład psami, które lubią psocić. Rozważyłabym założenie tak zwanego matecznika, rozsadnika na rośliny, które rozmnażamy, pobieramy od kogoś sadzonki, od kogoś dostajemy i na przykład nie mamy jeszcze pomysłu, gdzie to posadzić. W takim miejscu możemy też wysiewać rośliny wieloletnie, które później będziemy przenosili do ogrodu, czy na przykład ukorzeniamy rośliny kwitnące, które warto mieć w warzywniku, bo one wspierają nasze uprawy. Mateczniki z doświadczenia polecam usytuować w miejscu, które jest ocienione, a tylko pojawia się zachodzące słońce. Takie młode rośliny, sadzonki lubią trochę cienia, no bo jednak słońce, upały potrafią je mocno wysuszyć, spowodować stres, który wpływa na ich zdrowie, te się gorzej ukorzeniają, chorują, więc w cieniu będzie im znacznie lepiej. Od jakich upraw warzyw zacząć? Na pewno bym zaczęła od tego, co jest łatwe i zwykle wychodzi, nie ma z tym większego problemu, przynajmniej u mnie i też nigdy się nie spotkałam z jakimiś problemami. To zaczęłabym od cukinii, fasolki szparagowej, karłowej czy pnącej, groszku, buraczków, buraczków liściowych, marchewki, pietruszki, rzodkiewki, roślin liściastych typu szpinak czy sałaty.
To wychodzi praktycznie zawsze i daje nam ogromną satysfakcję z naszej ciężko wykonanej pracy i zachęca nas do eksperymentowania i do powiększania warzywnika i do tego, żeby pojawiało się więcej ciekawych warzyw i ziół. To, co posadzimy, co wysiejemy, warto skonsultować z członkami rodziny, bo może będą mieli ochotę na coś, za czym my nie przepadamy i nawet nam to nie przyjdzie do głowy. A może jednak warto się zdecydować na posadzenie takich roślin. Inspiracją do wysiania, posadzenia w warzywniku pewnych roślin mogą być książki kucharskie lub dieta, której się trzymamy lub na którą chcemy przejść. Na przykład ja teraz rozpoczęłam dietę papkowatą, no nie wiem jak ją określić, nie jem twardych rzeczy. Dlatego w tym roku skupiam się na większej uprawie ziół, ale też sadzę rośliny wieloletnie, które będą mi owocowały w kolejnych latach, jak już skończę tą uciążliwą dietę. Oprócz tego chcemy, żeby warzywnik był jak najbardziej ekologiczny, żeby też było jak najmniej problemów ze szkodnikami, dlatego warto rozważyć przestrzenie, w których posadzimy byliny, zioła, kwiaty miododajne, kwitnące od wczesnej wiosny do późnej jesieni, żeby zwabiać pożyteczne owady. Zapraszamy je, no ale fajnie, żeby się zagościły w naszym ogrodzie. Dlatego warto rozważyć umieszczenie w ocienionych zakamarkach ogrodu domków dla owadów, ale również poidełek. I jak już zapraszamy owady, to warto rozważyć również zapraszanie ptaków, które również wspomagają nas w naszych uprawach. Dlatego gdy na przykład zbieramy jakieś owoce z krzewów, to warto ich kilka pozostawić właśnie dla naszych skrzydlatych przyjaciół. Może taka pierdoła, ale takie wiosenne kwiaty, wczesnowiosenne kwiaty bardzo cieszą i w moim przypadku bardzo mnie to zachęca, żeby spędzać tutaj więcej czasu i napawać się tym pięknym widokiem. Rośliny, których Wam nie polecam, uważam, że jest to porażka, to na pewno jeżynomalina, to w ogóle nie ma smaku. Rozrasta się na boki jak złe, zachwaszcza, zarasta warzywnik w bardzo szybkim, krótkim, w bardzo krótkim czasie. Szerokim łukiem unikałabym chmielu, bo to jest tak ekspansywne, rośnie jak chwast i potrafi naprawdę w bardzo krótkim czasie zarosnąć wszystko dookoła. Z takich jeszcze roślin, które mam tutaj w warzywniku, jagoda kamczacka, jak widzimy, już się zieleni, już lada moment zaczną rozwijać się pąki i jest to pierwszy owoc, który możemy zbierać z naszego warzywnika, jagodnika. Czy polecam? Jest to kwestia gustu. Mi za bardzo nie smakuje, jest to takie kwaśne, no ale kto co lubi. W miejscach ocienionych, pod drzewami, w takich dosyć problematycznych przestrzeniach, gdzie nie wiemy co posadzić, poleciłabym Wam posadzić poziomkę, bo fantastycznie zarasta i też sobie radzi w cieniu, będziemy mieli jakieś zbiory. Uważałabym na sadzenie mięty bezpośrednio do gruntu. Ja uprawiam w donicach i nie przerastają, rosną super, dają radę, ale stoją donice w ocienionym miejscu. Przy takiej ilości warzyw i ziół można dostać bólu głowy, Ale warto sobie wejść na sklep internetowy i przeglądać strona po stronie i spisywać warzywa, zioła, o których nie pomyśleliśmy, bo może coś nas po prostu w takim sklepie zainspirować. Warto w ogrodzie postawić tunel czy szklarenkę, która nas wspomoże w uprawie na przykład pomidorów, papryki, ogórków czy przygotowaniu rozsad w kolejnych latach. No ale jeżeli nie jesteśmy w stanie w danym roku w trakcie rozpoczynania warzywnika pozwolić sobie na taki zakup, to dobrą opcją jest kupowanie gotowych rozsad na targu i ja tak zwykle robię co roku. To też jest bardzo dużą oszczędnością czasu. Cenowo to też wychodzi taniej, no bo oszczędzamy czas, a czas to pieniądz. Na czym warto się jeszcze skupić na początku naszej przygody? Ja to określam formą zbieractwa. Zbieram wszelkie kamienie polne, które będę wykorzystywała na przykład na ścieżki. Wykorzystanie też jest inne. Może poruszę temat w oddzielnym filmie, temat kamieni polnych. Zbieram wszelkie pojemniki, w których można coś posadzić, coś wysiać. Zbieram również gałązki, które mogę rozdrobnić na zrębki do ściółkowania rabat, bo jest to też bardzo istotne. Do wypełniania donic czy podwyższanych zagonów, kawałki drewna, kora, to też fantastycznie nam się później przyda. Zbieranie też gałęzi, które możemy później wykorzystać jako podporę, na przykład dla groszku pachnącego czy słodkiego. Generalnie jak coś znajdę w terenie, to chwilę się nad tym zastanawiam, czy jest jakaś szansa, że ja to w przyszłości w jakiś sposób wykorzystam. I składuję to w jednym miejscu. Zbieram też na przykład worki po korze czy po ziemi, później je przewracam na drugą stronę, żeby czarną stroną były od zewnątrz i w to wrzucam zmielone, przekoszone liście i robię ziemię liściową. Ale w takich workach też możemy na przykład rozkładać skoszoną trawę. Skoszona trawa też może nam się bardzo przydać, może nie do ściółkowania warzyw, ale do rabat, gdzie mamy posadzone zioła czy byliny. Oczywiście zbieranie, kolekcjonowanie deszczówki, zbieranie materiałów, które możemy wykorzystać jako ściółkę, czyli słomę, skoszoną trawę czy wypielone chwasty. Przykrywając glebę, chronimy ją przed erozją, ale też przed nadmiernym przesychaniem. A no i zbieranie kartonów i gazet, bo one nam się później bardzo przydadzą nie tylko do zasłaniania, zagłuszania chwastów, ale też na przykład do przyspieszenia kiełkowania i chronienia nasion przed nadmiernym wysychaniem, gdy je wysiejemy. Elementy stałe, które warto rozważyć, żeby mieć w warzywniku. Ja na pewno zaliczę do tego donicę, bo to znacznie ułatwia pracę. W miejscu ocienionym warto wyznaczyć sobie strefę relaksu. Na leżankę, huśtawkę, hamak, miejsce, gdzie będziemy mogli chwilę odpocząć od ciężkiej pracy. Jak nie mamy miejsca ocienionego, no to robimy pergolę, obsadzamy pnączem i po prostu zacieniamy taką przestrzeń. Pieski są kochane jak i pozostałe zwierzęta, ale potrafią wyrządzić trochę szkód, kopać dołki, wykopać jakieś rośliny.
Więc warto rozważyć ogrodzenie warzywnika, żeby te nie miały dostępu. Ścieżki. Na ich szerokościach nie ma co oszczędzać. Warto zostawić sobie dobrą przestrzeń, żeby można było obejść zagony z każdej strony. Żeby swobodnie się przemieszczać, to ścieżki pozostawiamy na 40 cm, szerokości 40 cm, a żeby można było swobodnie przejechać taczką około 60 cm. Warto pomyśleć o tym, żeby z czasem takie ścieżki utwardzić.
I w tym momencie rozładowały mi się wszystkie baterie. Ścieżki warto zabezpieczyć, utwardzić z kilku względów. Raz, że będzie dla nas wygodniej, będzie mniejsze ryzyko, że na przykład skręcimy kostkę, będziemy ograniczali przerost chwastów. Gdy ułożymy na przykład kartony, a je zasypiemy korą, trocinami, zrębkami, skoszoną trawą, słomą, to zachowamy w glebie więcej wilgoci. Gdy zdecydujemy się na utwardzaną ścieżkę, to warto wybrać taką metodę, by podbudowa była przepuszczalna dla wody. Gdy wykończymy ścieżki, to też nie będziemy roznosili błota po ogrodzie i nie będziemy go wnosili do domu. Będę wdzięczna, jak posadzicie kciuki w górę pod filmem i podzielicie się nim ze znajomymi. Zachęcam Cię do obejrzenia tego filmu, a tymczasem przyjemnej i owocnej pracy w ogrodzie. Do następnego. Pozdrawiam.